Cześć, witajcie na kanale Kanapowego Komandosa. Dziś kanapowe komando w składzie 2/3 oraz kupa innych ludzi postanowiło się ruszyć gdzieś w Jurę Krakowsko-Częstochowską. Mają być jakieś jaskinie, goście, ciekawi ludzie. Zobaczymy, jak to będzie. Pytacie, czy jestem w niedoczasie? Ale oczywiście, że jestem w niedoczasie, jak zwykle. Jest 15 po 8, powinienem był wyruszyć o 8. Także co się tam będzie działo?
Nie po ordery, nie dla kariery, do boju rusza komando szczery, dla innych sława, a dla nas sprawa nocka akcji łaskawa.
Słuchajcie, przyjechałem na miejsce. Jestem chyba pierwszy. Miałem dwóch wycieczkowiczów również, ale oni nie chcieli się ze mną zabrać, chcieli się przejść tam gdzieś kawałek, bo to takie miejsce, gdzie rzeczywiście tylko autem takim troszeczkę bardziej taktycznym można dojeżdżać. Choć Tomek stwierdził przed chwilą, że będzie dojeżdżał, dojedzie tutaj swoim golfem. Najwyżej go będę gdzieś wyciągał, zobaczymy. No ale tak szczerze mówiąc nie wiem, gdzie mam dalej iść, bo chętnie bym się już zaczął gdzieś coś rozkładać. A mam 4 drogi. Przypuszczam, że te jaskinie są gdzieś tam, ale mogę iść jeszcze tam i tam, tam i tutaj w dół. I myślę, że to właśnie tam jest, no ale nie wiem, nigdy tu nie byłem. I fajnie by było, żebym wiedział, gdzie mam zostawić auto. No zobaczymy, jak nam się to wszystko potoczy i poukłada. No, zwierząt tutaj nawet parę jakiś chodzi. Nie wiem, co to, wilki. <laughs> No mniejsza, zobaczymy. Dobra, zobaczymy, co nam dalej dzionek przyniesie. Słuchajcie, dotarła ekipa, oni mnie wyprzedzili. Ja tutaj jeszcze parę zdjęć. Tu już mamy jakąś jaskinię. Nie wiem, czy będziemy do niej wchodzić. Tu jest następna piękna skałka. A idziemy jeszcze tam dalej w dół. Słuchajcie, tu mamy głównego przewodnika wycieczki naszej dzisiejszej, Mateusz, który jest grotołazem. Jest grotołazem, pokaże nam jaskinię. Będziemy się tam spuszczać na linach, że tak powiem. Ja nie będę, to wiecie, bo zaburzenia równowagi, te sprawy. Tam dalej Mustroń, Mustroń! I wchodzimy do jaskini, która znajduje się tam.
Czyli te najbardziej jadowite pająki.
Wchodzimy. Jak się zaraz nie wyłożę, to będzie dobrze.
Poczekaj, jeszcze raz to powiem. No.
Generalnie w tej dziurze są metamenarki, czyli najbardziej jadowite pająki. Tutaj jak podejdziesz bliżej sobie z kamerą, to widać kokon, z którego one wyłażą. Nie wiem, czy gdzieś tutaj jakiegoś zobaczymy. Czy to, o, jest tam jeden, widzę go, widać tam w głębi.
Także powiem wam tak, że... A jest, widać go tam. Widać go, widać. Także Mateusz, nie pocieszyłeś mnie za bardzo.
Jak jeden by mnie dziabnął, to po mnie, czy jeszcze nie?
Nie, no na szczęście to zależy, czy jesteś uczulony, czy nie, ale generalnie gdzieś tam siła takiego trzmiela to jest...
Ciebie musiałyby dwa.
Także powiem wam tyle, tam na pewno wchodzić nie będę.
Jesteśmy we wnętrzu. O, tam mamy okienko. Pięknie.
No a tutaj widać, nie? Są, kurde,
O!
A, widzicie? Mówiłem wam, ślisko.
plakietki i one są po to, że po prostu ludzie się tu wspinają, tak?
O.
No. I wspinacze sobie przychodzą, zakładają sobie tutaj przeloty i łażą po suficie.
Ale gdzie? Aha, i po suficie właśnie.
I wychodzą tam w stronę słońca.
Aha. Ja się mówię, gdzie oni się tu wspinają?
To możemy tu wejść, bo chcę zobaczyć.
Słuchajcie, to jest pierwsze wyzwanie dla mnie. Tu się trzeba czołgać. Przypomnijmy sobie czasy troszkę, kiedy się biegało z paintballem i innymi karabinami. O!
Ej, to jakby się przeczołgasz, to ja bym ci podał ten, byś mnie nagrał, jak ja będę czołgał.
Jak tam dalej?
No, lipa trochę ci powiem.
Słuchajcie, to nie jest dla białego człowieka.
On nagrywa cały czas.
Cały czas nagrywa, tak?
Tak.
A. Tam zniknął nam w czeluściach mustroń. Idziemy dalej.
Widzę nad tobą jeszcze większy.
Słuchajcie, tu mam okienko.
Widzicie tam to jest.
Tu się przeczołgałem.
A wyjść będziemy wychodzić tędy?
Tak. Zobacz tutaj.
A tam jest mustroń. Mówi, że już tam są pająki. Nie, to nie jest dla białego człowieka, słuchajcie. Będę cały utytłany.
Masakra.
Niby zabawa fajna.
Nie,
Ale chyba trzeba lubić może w lecie, kiedy by było bardziej sucho.
Tutaj się ślizgniesz.
Wszystko jest mokre.
No.
to jeszcze jest gorzej.
A jest jeszcze gorzej, ale generalnie później tam właśnie docelowo będziemy wbijać.
Nie wiem, czy słyszycie.
Okej.
Nie, dzięki, mi wystarczy.
Ale wiesz, że to co jest teraz, to jest dopiero prolog.
Rozumiem.
To jest najtrudniejsze miejsce, że tak powiem. Znaczy ono jest proste, tylko że...
Okej.
Dobra, to jest proste dla takiego jak ty, który ma nogę szerokości mojej ręki.
<laughs> Słyszycie komentarze?
Bez urazy oczywiście.
Dobra, słuchajcie, ja się wycofuję, pewnie rakiem. I to by było tyle, jeśli chodzi o moje zwiedzanie w jaskiń w takim stroju. Będę cały ufeflany, mokry. Nie, trzeba wyglądać jak człowiek.
To ten przesmyk.
Tak, to jest tylko taki przeskok, później wiesz, normalnie.
Może kanapowy się skusi. Słuchajcie, wyczołgałem się z tego pierwszego wejścia, tam gdzie niby jest i tak łatwiej. Nie wiem, czy to odda. Jestem już cały ufeflany. Ech. Także powiem wam, że jest fajnie. Ach, jakby człowiek był ze 30 kilo młodszy.
No i może gdyby był lepiej ubrany jeszcze do tego wszystkiego. Słuchajcie, teraz widać nasze obozowisko. Tu śpi Sietra, tu Mustroń, tam z tyłu Mateusz. Ten tarp na samym środku do ziemi to jest mój namiot. Zaraz wam podejdziemy, pokażę wam. Ognisko będzie tutaj, pod taką skałką. Tam chłopaki drzewo targają, ja przed chwilą też przytargałem na ognisko. O, tam Sylwek. Sylwek, o i Maciek, Maciek, czekajcie, ale miałbym ujęcie. Ale byłoby ujęcie. Pokażę wam, jak dzisiaj będę spał. O, tak będę spał. To jest tarp rozbity nad takim bardzo tanim namiotem. A czemu tak, a nie norka na przykład, albo hamak? No, chcę to przetestować na dwie osoby. Może niedługo z synem mi się uda wybrać. Teraz nadciągają jeszcze chłopaki z plecakami.
Tam jeszcze jest taki ciąg do góry, tylko tam trzeba też będzie się trochę poprzeciskać.
Słuchajcie, przyjechała do nas telewizja Polsat. Leśni ludzie mają wywiad. Wiecie, z okazji tego, że nadleśnictwa muszą wyznaczyć tereny do biwakowania. Wiecie, zainteresowanie, tak się robi show.
A tymczasem możecie oglądać nas.
Dzień dobry. <laughs> Sylwek, nie uciekaj nam tutaj.
Ktoś mówił, że słońce ma wyjść i wychodzą.
Mówiłem, że jak ja coś mówię, to tak będzie. No.
A teraz patrzcie, kurde, idzie kanapowy. I teraz pytanie, czy on idzie z namiotem, czy on idzie z plecakiem?
Jest, to jest jednak plecak. To jest, nie, to jest, nie wiem co to jest. Kanapowy, dwa słowa dla swoich widzów.
Dzień dobry drodzy widzowie. Dzisiaj wylądowaliśmy co prawda z opóźnieniem paragodzinnym, ale koło jaskini Straszykowej w Jurze Krakowsko-Częstochowskiej z całą ekipą. Ja ten gest to nie, że ja tam ten, tylko że ja po prostu pozdrawiam tutaj wszystkich, którzy tam stoją z tyłu. Zaraz się pójdę przywitać, tylko znajdę najpierw miejsce na zakwaterowanie. A w terenie górzystym z hamakiem to ciężko. Dzień dobry. Witam Was dzisiaj serdecznie przy sobocie po robocie. Jesteśmy z ekipą, którą postaram się za chwilę Wam pokazać w Jurze Krakowsko-Częstochowskiej, czy na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej, niedaleko Ogrodzieńca przy jaskini Straszykowej. Relację zaczynam tak trochę późno z dwóch powodów. Przede wszystkim ekipa zebrała się tutaj koło godziny 11. Ja niestety z częścią przyjechałem dopiero koło godziny 15:30. No niestety obowiązki służbowe, plus trzeba było pozbierać trochę ekipy. Dlatego też część atrakcji mnie ominęła. Jeżeli zaś chodzi o resztę atrakcji, no to muszę powiedzieć, że poznałem człowieka, który zajmuje się speleologią, wchodzeniem na skałki, pod skałki, w skałki i tak dalej, Mateusza. Dzięki jego zaangażowaniu miałem okazję zabawić się po raz pierwszy w życiu w zjazd na linię taki profesjonalny. Dlatego też muszę powiedzieć, że atrakcji jest naprawdę sporo.
Posłuchajcie, niech zjedzie zawodowiec najpierw.
Są pierwsi odważni. Pięciu kamerzystów.
Ty zjedź najpierw, a będziemy kręcić, a potem zobaczymy co oni. Ty wejdziesz na górę, potem do nich i tyle, nie?
A tam się, że tak powiem, spuszczają. Słuchajcie, pierwszy to jest kanapowy.
Kanapowego.
Zablokuj teraz tego, co pokazywałem. Przełóż tą linę.
Także kanał kanapowy Komandos
Tą blokadę
Przestał istnieć.
<laughs> przestał istnieć.
1/3 RIP.
<laughs>
Eliminujemy konkurencję.
Słuchajcie, ale należy oddać
Kola. Zakładaj tą grupę szybko, powpisujemy się wszyscy.
szacun, tak zwany, gdyż kanapowy jest pierwszy.
Będzie pierwszy jak halo.
Póki co żaden się nie odważył. W razie czego będzie bardzo dobra dokumentacja dla prokuratora.
Tak. No to się w sandałach schodzi, a nie w takich butach.
No. W kroksach.
To było 2 tygodnie se pazurów nie obcinać u nóg, to by schodził jak ta lala.
O, takie żarty, ale jak ktoś tam jest na górze, to jest mniej do śmiechu.
No wiem, no to jest wszystko.
Kanapowe nogi szeroko, szeroko nogi, szeroko.
I siądzę na tym, co odstaje.
Prawą nogę pierwszą, prawą nogę pierwszą.
Słuchajcie, to jest wyczyn.
O właśnie. Nic się nie stało, jesteś na linie.
Na drzewie jesteś! Spokojnie.
Na grandę nie wchodziłeś nigdy.
Patrzcie, ile wszyscy się znają, a nie ma chętnych do zjeżdżania.
No patrz, jaki bohater jest.
Patrzcie, jest pierwszy. Jest szacun.
Kanapowy jest bohater, nie?
Jest bohater i...
O, pięknie, pięknie.
O, o!
No, masz to.
Mamy cię! Ale jest gość, ale jest gość!
Brawo!
O!
O!
O! O!
Brawo!
Jest!
Patrzcie, kanapowy. A wszyscy filmują. Jest! Brawo! Słuchajcie, dużo lajków.
Ale nie, naprawdę, no jest.
Naprawdę.
No.
Kupa lajków. Za ten fragment się należy.
Jeszcze powiem wam szczerze,
Lajków i w ogóle.
no miałem 17 lat. <laughs> Miała na imię Mariola.
Miała na imię Krzysztof.
I tak zaczniemy film.
Powiem tylko tyle. Trzeba spróbować chociaż raz w życiu, że jak człowiek będzie konał, żeby sobie wspomniał. Puściłem się. <laughs> Naprawdę warto. Uff, niesamowite wrażenie. Pokażemy jeszcze raz. Muszę powiedzieć, że dzięki Mateusz, naprawdę
Teraz do góry.
Ale teraz wyjść do góry, no to tak, zejść to każdy potrafi, no.
W dół.
Teraz do góry.
same mądrale.
Patrzcie, same mądrale wszyscy dookoła.
I wszyscy z telefonami.
Wszyscy z telefonami.
A mówią, że Chińczycy są zjebani, kurwa.
Kręcą, o! Kręcą, wszyscy kręcą.
Mam?
Okolica, jak to zawsze w Jurze, przepiękna. Szkoda tylko, że światło już się kończy, jak to zimową porą i mało będę mógł wam pokazać. Może więcej szczegółów jutro. Generalnie tak wygląda nasze obozowisko. Jako że przyjechaliśmy ostatni, więc dla nas trafiły się miejsca najgorsze, czyli pod górkę. Nie będę ukrywał, że mam pewne obawy w razie jakiegoś deszczu czy coś, wszystko będzie mi spływało. No ale spróbujemy zaryzykować. Może nic się w nocy nie wydarzy. Kogoż tam mamy? Tradycyjnie trzeba krzyknąć do Kejna, żeby krył ryj. Kejniu, kryj ryj! No, tutaj ekipa w tej chwili ogląda zjazd. Taki dość niebezpieczny. Nie będę im zaglądał przez ramię.
Tutaj już po. Ja przyspieszę, żeby nie długo nie.
Ognisko jest.
Schodzi. Tutaj masz. O kurwa. O. Trochę strachu jest, dobrze ta lina za asekuracja. Ale i tak się człowiek boi, że wiesz, pomimo, że masz linę, to jak się boi, że tak.
Tu chciałem wam pokazać ekipa z Małopolski.
Wszedł na dół? Nie. Do końca wszedł potem? Tak, już bez problemu.
Aha.
Ekipa Małopolska macha. <laughs> I pozdrawiamy widzów kanału Kanapowy Komandos oraz...
Pozdrawiam. Ja jestem nie z Małopolski.
A ty jesteś mały Polak, to się łapiesz. Dobra, teraz panowie, tu jest nasz guru Mateusz, który w tej chwili zwija liny. Najprawdopodobniej szykuje się... Buchtuje, nie, chociaż nie wiem, w żeglarstwie to się buchtuje, a co się robi?
Klaruje.
Klaruje, aha.
W żeglarstwie też się klaruje.
To się klaruje? No to co się robi, jak się buchtuje?
Pije się.
<laughs>
Zwija linę.
No, muszę powiedzieć, że jest to ciężki kawałek chleba, ale dzięki temu, że Mateusz ma takie hobby, to my też mogliśmy dzisiaj spróbować tego hobby. <laughs> Ale zaraz, zaraz, leśni ludzie, a w jaskiniach to jaskiniowi ludzie chyba powinni być.
Nie, jest taki kanał na YouTube Jaskiniowiec, który preferuje bushcraft, więc my zrobili na odwrót.
No i
Preferujemy bushcraft, ale robimy jaskinię.
Czyli z tego wynika, że wszystko już było tylko na odwrót.
Tak.
Nie będę specjalnie tutaj motał w bawełnę, ale akurat najpierw zjazd z góry w dół, a teraz będzie zjazd w dół z góry. <laughs> Wchodzimy akurat do jaskini Straszykowej. Muszę wam powiedzieć, że nie zdążyłem jeszcze dobrze wejść, a już jestem zdyszany.
Kurde.
Nie, dajcie spokój, powiem wam szczerze, wpakowałem się i nie wchodzę. Wchodzi ktoś teraz?
Ja zaraz będę.
To ja wychodzę.
Ja go tylko porządnie zapnę i on zaraz wejdzie.
Dobra, to ja tutaj nagrywam, jak wchodzicie i zaraz sobie wyjdę tą drogą.
Jednak nie wchodzisz?
Nie.
Czemu?
Jakby to powiedzieć, skakać ze spadochronem mogę, ale włazić pod ziemię nie będę.
Trzeba się czołgać z jednej strony, a jakże.
A teraz dwa słowa do widzów kanału Kanapowy Komando.
Pozdrawiają leśni ludzie
Chyba w tym wypadku podziemni ludzie.
z podziemi. Podziemni ludzie. Dobra.
Utknąłem tutaj, powiem wam szczerze.
Trzeba iść tam podobno, tak?
No, tam trzeba się przedostać.
To idę.
Ja się nie mam zamiaru tam przepychać.
Halo, halo.
Wszyscy morki, wszyscy morki.
Powiem ci, ale miałeś kiedyś ten nóż?
Miałem. Ja wiem, ja go...
Najlepszy chyba na świecie.
Znaczy ten nóż jest genialny. Oprócz jednej rzeczy, która mi wiecznie... No, klasik.
A dwójeczka, tak?
Dwójeczka. Ten...
Słuchajcie, tak wygląda człowiek, który wyszedł z tych jaskini tam, gdzie ja stwierdziłem, że już chodzić nie będę. Patrzcie, patrzcie teraz, patrzcie, patrzcie. On tam wszedł. <laughs> Brawo!
Ale że wyszedł, to najważniejsze.
Dokładnie.
Niesamowite przeżycie, powiem.
To napij się dla ochłody trochę soczku. Soczku można troszkę się napić. Wiemy, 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 ale jakbyś tak mógł jeszcze raz się obrócić tak dookoła.
Każdego tutaj filmujemy w ten sposób.
Tak, patrzcie.
Kurwa, patrz ty.
Patrzcie, patrz.
Ty patrz, grzyb.
Jest. Jest, on dał radę. Ale pamiętajcie, Maciek to jest połowa mnie.
Tam były takie miejsca, że po prostu musisz się na plecach przeciągnąć, bo nie przejdziesz inaczej. Przeciągnąć na plecach.
Brawo! Pięknie!
Jest.
Masakra.
Żałujcie, że nie byliście.
Żałujemy.
Kanapowy tnie nową piłą. Od Sitera, od kosiarza. Jedyny egzemplarz w kraju. Tak, to się popalę trochę.
Przed chwilą pożegnaliśmy grupę krakowską i w tych absolutnych ciemnościach Sietra postanowił nagrać materiał, niespodziankę na jakąś tam marcową czy kwietniową premierę. Zatrudnił do pracy Łaska jako operatora <laughs> i muszę wam powiedzieć, że nie jestem w stanie powstrzymać śmiechu, jak oglądam preludium czy też surówkę tego całego materiału i przede wszystkim jak to się kręci. Dla was to będzie pewnie ogromna niespodzianka, jak zobaczycie to, co <laughs> oni wymyślili, a właściwie Sietra. A ja muszę powiedzieć, że musiałem się odsunąć stamtąd, wyrzucili mnie wręcz, bo tak ciągle się śmiałem, że psułem im ujęcia. A ja już przyniosłem kanapki z samochodu z rana, z pracy, licząc, że żurek będzie dopiero za godzinę, a tu widzę, że nie.
Woda coś nie bardzo chce.
Ciśnienie. W górach jest inne ciśnienie.
Chyba za... O, grubo.
Nie, niemożliwe.
Może se szczelić.
Za 21. Zostali najwytrwalsi. Jest! Najwytrwalszy! Kilka słów dla widzów kanapowego
Tu będzie trzeba muzykę wstawić.
komandosa.
Odpowiem tak, jeżeli chodzi o kilka słów dla widzów naszego kanału, to chciałem powiedzieć, że należy dzień zacząć od tego, żeby poprzedni dobrze skończyć. To jest takie motto na dziś.
Brawo, dziękujemy za wypowiedź. Tu jest Aga i Włóczykij.
Tak.
Witam.
I to jest wszystko, co zostało. Patrzcie, a reszta śpi.
Godzina 1:15 w nocy. Całe obozowisko z wyjątkiem dwóch osób już śpi. Chrapanie dość donośne roznosi się z każdej strony. Ale to oczywiście jest tak ciemno, że nie będę za bardzo w stanie wam pokazać obozowiska. Tam tylko widać takie zielone kierunkowskazy, drogowskazy, żeby nie zabłądzili właściciele do namiotu. No i co? No idziemy spać. Dawno nie spałem. <laughs> Ostatni raz jakieś 14-15 godzin temu. Już oczka troszkę kaprawe ze zmęczenia. A jak widzicie, też czerwony jestem cały od ogniska. Mam nadzieję, że rano jak wstaniemy, zjemy jakieś śniadanko i spróbuję powtórzyć wyczyn z dnia dzisiejszego, czy też wczorajszego. Czyli spróbujemy znowu zjechać na linię. A ponieważ tym razem będę już mógł pozwolić sobie na uciapranie się w glebie, dlatego też spróbuję powtórzyć wyczyn kolegów z dnia dzisiejszego i postaram się ubrudzić jak w samej jaskini.